Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. A w tym tygodniu robimy sobie BMW serii 2 Gran Coupe. Oklejamy full body PPF, a z tyłu nasz ulubieniec Ranger Raptor i też robimy sobie full body PPF. A na tej Alfie w tamtym tygodniu robiliśmy sobie fronta tak zwanego plus powłoki ceramiczne. Autko przyjechało do nas bezpośrednio z salonu. Trochę mam mało miejsca, żeby nagrać, ale auto już jest gotowe. Na resztę elementów, tam gdzie nie mamy folii, oczywiście jest powłoka ceramiczna, na felgi powłoka ceramiczna, na szyby powłoka hydrofobowa. No i oczywiście zabezpieczyliśmy też tapicerkę wewnątrz pojazdu, a tutaj na BMC mamy w zasadzie tak, zderzak wrzucony. Robert wiem, że już okleił też przednie drzwi pasażera i działa sobie teraz właśnie z tylnymi. Zaraz będziemy ogrywać sobie pewnie drugą stronę, a te chłopaki sobie demontują przeróżne rzeczy, no bo akurat jeśli chodzi o Raptora, to można bardzo dużo tu zdemontować, żeby nam jakiś syf nie wpadł pod folię. Także działamy, a Was zapraszam do oglądania.
Przed nami bardzo fajny projekcik. Będziemy sobie robić w połowie BMW 7, tak jak kiedyś robiliśmy takie niebieskie, i tutaj będziemy sobie mrozić dół razem z paskiem. Jak możecie zobaczyć na tych formatkach, ten pasek już jest i będziemy sobie to, tak jak mówię, właśnie mrozić dół, a góra zostaje w połysku. Także oglądajcie.
Moi drodzy, tak właśnie prezentuje się siódemeczka. Można powiedzieć, że w kolorze 50 na 50, bo dół mamy w macie wraz z takim oryginalnym paskiem, który jest dostępny w konfiguratorze BMW, a góra w połysku. Także wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Będzie się ten samochód wyróżniał w tłumie, choć ten samochód tak czy tak się oczywiście wyróżnia w tłumie, ale myślę, że będzie bardziej zauważalny w tej chwili.
Tym oto akcentem BMW 7 żegnam się z Wami. Zapraszam Was do oglądania kolejnych naszych materiałów. Zapraszam na wszystkie nasze media społecznościowe. Trzymajcie się do gorąco, do zobaczenia. Hej!